Czekaj.
Naprawdę? Leci już? <laughs> Roman Sklepowicz, 222 legionista.
Nie no, żartujesz? To może ja jeszcze raz siorbnę.
Jest naszym gościem.
Ja jeszcze raz siorbnę.
Będziemy mówić. Właściwie to była sugestia Romka, żebyśmy mówili o czymś, co jest ewidentnym oksymoronem, o zaufaniu obywateli do państwa i vice versa. To oczywisty oksymoron, czyli wyrażenie sprzeczne samo w sobie, nielogiczne.
Pozwólcie Państwo, że przywitam Pawła, który się nie przedstawił, zastępca naczelnego redaktora, Paweł Pietkun, mąż Małgorzaty Dudek, obecnie Pietkun. Pozdrawiamy Cię, Małgosiu. I kontynuując rozpoczęty przez Pawła wspaniały temat, chciałbym zacząć od tego zaufania. Ponieważ tak jak w małżeństwie, jak w rodzinie, trudno żyć w jakiejś tam wspólnocie bez zaufania. Od 23 lat, sądząc, że jak się mur w Berlinie tam przewrócił, a u nas komuniści poszli na miejsce tych, co wygrali władzę, sądziliśmy, że wyraz zaufanie będzie powszechnie akceptowalnym sposobem życia, że brat bratu, siostra siostrze, gej gejowi będzie ufał. No i w tym wzrastaliśmy przez 23 lata, aż niejaki pan Amber G. parę dni temu, zatrudniający w pełnym brzmieniu Macieja Tuska,
M. Tuska, skoro już inicjałami wolimy. M. Tuska.
dobrze, M. Tuska rozwiał moje płonne nadzieje co do zaufania. M. Tusk brał kasę od pana Ambera G., no do czego jakby się i nikt nie za bardzo przyczepia z najbliższej rodziny. Tatuś mu powiedział, nie bierz tej kasy dużo, bo będzie gnój. Tatuś wiedział wcześniej, no ale nie mógł powiedzieć, bo gdyby powiedział, to by nie było czego tego Maćkowi dać, bo by wiara tą kasę wyjęła. No i tak sobie wszystko się ładnie kręciło, dziennikarze robili wierszówkę, aż tu wczoraj słyszę, Maciek G. Tusk panu Amber G. zrobił krzywdę. Rozpruł się. Kiedy prokuratura zabrała mu te 50 kilo złota, o srebrze nie wspomnę, pan Maciej T. poszedł na lotnisko i mówi, koledzy, a to jest samolot Macieja G.
Ambera G.
Ambera G. I zadenuncjował ten samolot. No to służby ochrony lotniska wzięły kajdanki, wzięły pistolety, poszły do samolotu i krzyknęły: skrzydła do góry! Związali go i zabrali. Słuchajcie, wiecie, jak trudno ustalić jest własność samolotu? Polski rejestr statków powietrznych wcale nie jest tak szczelną organizacją, żeby nie można było ustalić jak się chce, ale to naprawdę wiele trudu wymaga, żeby ustalić, bo te statki są powietrzne w leasingach, tam dla ubezpieczenia rejestrowane i gdzieś indziej. Więc właściwie gdyby Maciej Tusk nie powiedział, że to jest samolot Ambera G., nikt by o tym nie wiedział i Amber G. miałby samolot, który, no powiedzmy sobie szczerze, groszy nie kosztuje. No bo w końcu te się kręcą, nie, tam trochę ludzi siada, każdy płaci za bilet, mniej bądź więcej, no gdzieś tam leci.
Więc to wyrobiło we mnie też, że to jednak brzydko.
A ładownie pełne złota.
I obojętnie, czy ten pan Amber G. jest mi bratem, czy nie swatem, to jednak mi się zrobiło przykro. I tak sobie myślę, że to jest takie kompatybilne z tą ostatnią akcją reklamową w telewizji, o czym Nowy Ekran już ostrzega, dotyczącą starszych ludzi, tak zwanych hipotek odwróconych. Jak słyszycie, taki znany aktor mówi: puk, puk, emerycie, chcesz jechać na Hawaje? To zadzwoń, a jak zadzwonisz, to dostaniesz tyle pieniędzy, że wczasy, wakacje, lekarstwa, no stewardesy, wszystko opłacisz. I tak sobie patrzę i myślę, czy ja mogę ufać takiemu państwu, które no już dzisiaj wie, że gigantyczny przekręt przynajmniej 4 firm, które się reklamują w telewizji, które z tych ludzi zedrą te nieruchomości i nic im za to nie dadzą. Bo logika mówi, że jeśli nie ma ustawy o odwróconych hipotekach, a nie ma, że jeśli Wielka Brytania z tej ustawy o odwróconych hipotekach na 4 lata się wycofała i wprowadziła nowe ustawodawstwo w Stanach Zjednoczonych, no tej kolebce demokracji, żeby w ogóle podpisać taką umowę, to dziadek, babcia muszą pójść na specjalny kurs, otrzymać certyfikat i ten, który im pożycza, też taki sam certyfikat mieć musi. I dopiero wtedy mogą podpisać taką umowę. Na Węgrzech, gdzie na dziko wprowadzono tęże samą ustawę, już dzisiaj jest wielki gnój. Rzecznik Praw Obywatelskich pani profesor Lipowicz, zwiedzając Budapeszt, wracając, zwołała chętnych do dyskusji u wojewody Kratiuka w Krakowie. Poświęcona konferencja była właśnie odwróconej hipotece. No tak, wszyscy z dystansem do niego się do tej idei odnieśli się, poza mną, który w Czambuł to skrytykowałem. I dzisiaj, mając możliwość powiedzenia do kamery, chcę wszystkich gorąco przestrzec. Polska nie ma żadnej ustawy, tak jak nie ma ustawy kredytowej, leasingowej, kredytów hipotecznych, tak tej też nie ma. Jest to wolna amerykanka pod tytułem oddaj mi, starcze, twój dom, twoją nieruchomość, a my na początku damy ci paręset złotych, a później ci już nic nie damy, tylko zabierzemy ci tą chatę. I dlatego korzystając z tego okienka i tak naprawdę, Pawle, jak pamiętasz, mi się w ogóle od początku chciało wam to powiedzieć. Uważajcie, uważajcie, bo stracicie wszystko, za co całe życie płaciliście. Najpierw płaciliście kredyt hipoteczny i jak go spłacicie, to na końcu oni, ci, którzy wam ten kredyt dali na potworne odsetki, zabiorą wam tę chatę.
Bo poczekaj, Romku, bo żeby ludzie sobie zdawali sprawę, zwłaszcza ci starsi, o co chodzi w tej odwróconej hipotece.
Mhm. Mhm.
Chodzi o to, że zrzekacie się na rzecz banku własności swojego domu, a bank w zamian za to wypłaca wam 500, 600, 700 złotych miesięcznie, tak długo jak chce, nie tak długo jak żyjecie, tylko dotąd, aż was wykończy.
Własności. Tak. Dokładnie. Tak długo jak chce. Nie, nie. No na przykład będzie ciekł dach, zgodnie z kodeksem cywilnym dzierżawca, bo będziecie dzierżawcami, musi dbać o stan przedmiotu dzierżawionego i bank powie, słuchaj, musimy dach naprawić. No i przyślą firmę, Firma wystawia rachunek, a bank zapłaci firmie, a następnie z waszej tej dywidendy, z tego waszego uposażenia sobie to po prostu będzie odbierać.
Płacisz.
Czyli od jakiegoś momentu już nic nie będziecie brali, tylko w tej chwili nikt nikogo nie robi w taką żabkę jak Maciej Tusk, Ambera G, ponieważ no, to by popsuło rynek. Więc najpierw te cztery firmy reklamujące się muszą na wabia, tak jak zresztą Amber G, komuś coś dać w ramach piramidki. A później jak już tak ładnie urośnie, to wszystko jak Amber G pierdyknie i nikt niczego nie otrzyma. I dlatego posiłkując się tytułem Zaufanie, chciałem powiedzieć, nie ufam temu państwu, nie ufam jego organom, nie ufam tym, którzy w imieniu tego państwa jakoby troszczą się o mnie i o moich współbraci i siostry.
Ale KNF przed tym nie przestrzega, to a propos tego państwa, a odwróconą hipotekę proponuje również Poczta Polska.
Cóż mogę poradzić?
Państwowa.
Proponują wszyscy, bo jeszcze do ukradzenia został majątek skromny, ale milionów emerytów i rencistów, a mamy ich około 10 milionów. No to każdemu rąbnąć parę groszy razy 10 milionów, to już robią miliardy. No przecież większość majątku narodowego ukradzono, czy sprywatyzowano, bo może poprawniej politycznie.
I pamiętajcie, drodzy nasi widzowie, że ten samolot na Hawaje może się okazać samolotem, do którego podbiegnie straż, powie, skrzydła do góry.
Tak, skrzydła do góry!
I pójdziecie siedzieć razem z samolotem.
Czego wam serdecznie nie życzymy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.